Oryginalny czy podrobiony? Temat autentyczności produktów Shimano wraca jak bumerang. Oczywiście w poprzednim shorcie chyba ktoś nie zrozumiał tego, co miałem do przekazania, a zatem dzisiaj sprawdzam i zobaczcie na przykładzie tego samego łańcucha, jak wygląda różnica pomiędzy łańcuchem chińskim podrobionym a oryginalnym produktem Shimano. Sceneria bardzo podobna jak w przypadku filmu, do którego link znajdziecie tutaj zaraz pod logotypem serwisu. E, także porównujemy dzisiaj już nie łańcuch ośmiobiegowy z dwunastobiegowym, jego szatą graficzną, tylko już taki, no, ten właściwy łańcuch z dystrybucji oficjalnej Shimano z łańcuchem z Aliexpress. No i z jednej strony biję się w pierś, że nie zrobiłem tego od razu, a z drugiej strony pozdrawiam wszystkich malkontentów i wszystkie marutki, które narzekały na to zestawienie. No ale cóż, mamy dokładnie ten sam efekt. Koloryt jest zupełnie inny. Czcionki są zupełnie inne, to łatwo zauważyć, że to jest troszeczkę inna, inny krój czcionki. Tutaj mamy czcionkę szarą, mamy czarną, tutaj mamy dodany kolor biały. Przede wszystkim jak zwrócicie uwagę na to, jak wyglądają grafiki drobne, czyli na przykład w tym wypadku oryginalnego łańcucha grafika spinki, ładna, czytelna. Tutaj wygląda po prostu jak kaszana. Już pomijam fakt, że nie mamy oznakowanej liczby ogniw na łańcuchu podrobionym. Przechodzimy do samego łańcucha. Jeżeli klikniecie sobie w ten link tutaj pod logotypem, przeniesie Was do filmu poprzedniego, gdzie było widać, gdzie był pokazany łańcuch ten pierwszy, czyli ten podrabiany. Tutaj mamy już oryginalny produkt, który ma brązową naklejkę, a nie zieloną. Łańcuch jest trochę ciaśniej spakowany. Przede wszystkim będziemy mieli dużo mniejszy, mniej agresywny grawer na łańcuchu, subtelny, który jest widoczny, ale nie, nie jest tak głęboko nacięty, żeby aż dosłownie rzucał się w oczy. Mamy dwie ulotki. Te ulotki nie są wydrukowane na papierze kredowym, tylko na papierze zwykłym, matowym, w tym też papierze recyklingowanym. No i spineczka jest na zewnątrz. Także mam nadzieję, że wyczerpałem już ten temat. Tak wygląda podróbeczka Shimano, tak wygląda produkt oryginalny. A jak wygląda sama eksploatacja takiego oryginalnego łańcucha, to już chyba wszyscy doskonale wiemy. Niektórzy pod tymi filmami wypowiadają się, jak wygląda naprawdę mizerna eksploatacja łańcuchów podrobionych. Zatem zapraszam do komentowania i czytania tego, co można tak naprawdę kupić za bardzo przystępne pieniądze, co może okazać się jednym z największych po prostu popełnionych rowerowych błędów.